TVG-9, Klaudiusz Wesołek. Witam serdecznie wszystkich i pozdrawiam, zwłaszcza kolejarzy w dniu ich święta, w dniu kolejarza, w dniu świętej Katarzyny Aleksandryjskiej, ich patronki. Pozdrawiam wszystkich kolejarzy z Czeremchy i z całej Polski. Zdrówko. No i pioseneczka przy okazji. Jedzie pociąg z daleka, nikt na stacjach nie czeka, a konduktor pijany obija się o ściany, o ściany. Jedzie pociąg z daleka, śpią dróżnicy w swych budkach, mkną wagony po torach i butelki po wódkach, po wódkach. Za ścianą Wars wita was, Wars wita was, Wars wita was, wita was. Za ścianą Wars wita was, Wars wita was, Wars wita was, wita was. Uhu!